Dzień dobry, dzień dobry. Monika Kuriata z tej strony, na swoim profilu prywatnym. Witam serdecznie na dwieście pięćdziesiątym trzecim dniu mojego osobistego wyzwania trzysta sześćdziesiąt pięć dni lajwów. No i co? Jestem. Myślałam, że może się dzisiaj nie pojawię, ale zaskakująco jestem zaskoczona tym, że czuję się naprawdę dobrze po tych dwóch dniach bardzo intensywnej pracy. Um, I oczywiście, wiecie, już może niektórzy mnie z Was znają, niektórzy oglądają mnie czasami, to wiecie, że ja tutaj przychodzę bez przygotowania, po prostu włączam i idzie, więc nie przygotowałam się oczywiście, ale, ale to, co doświadczyłam w ciągu tych dwóch dni, jest dla mnie naprawdę bezcennym doświadczeniem, przepięknym doświadczeniem i nie sądziłam, że tak naprawdę nie miałam oczekiwań za bardzo, bo nie wiedziałam, czego się spodziewać, ale nie sądziłam, że tak głęboko będzie poruszone moje serce, że to jest tak możliwe. Po prostu coś niesamowitego. Widzę, że ktoś tam mnie ogląda, także pozdrawiam serdecznie. Zawsze zachęcam do tego, żeby się przywitać w komentarzach, powiedzieć cześć, to wtedy może mi się pojawi, kto tam jest, bo czasami mi się, wiecie, czasami widzę, a czasami mi Facebook nie pokazuje. Ale widzę, że ktoś tam jest, więc pozdrawiam serdecznie. Także tak, ja jestem po warsztatach, wróciłam do domu, zrobiłam sobie kąpiel taką z solą, ze świecami, zresztą wczoraj to samo zrobiłam, z kamieniami moimi i w ogóle zabrałam sobie do łazienki książkę, bo zwykle jest tak, że no wiecie, wykorzystać czas, nie, maksymalnie, ale ani wczoraj, ani dzisiaj nie miałam takiej ochoty, żeby tą książkę czytać. Chciałam po prostu poleżeć i pobyć. Dzisiaj sobie jeszcze włączyłam e, muzykę, pośpiewałam trochę i e, puszczałam, puszczałam i puszczałam jeszcze dalej, jeszcze głębiej i jeszcze więcej. I, i czuję się po prostu znakomicie. I dzisiejszy live nazwałam Ruch do życia, bo ustawienia systemowe to jest właśnie taki ruch do życia. Przynajmniej tak ja to odczuła, odczułam po pierwszym moim doświadczeniu, bo to jest moje pierwsze doświadczenie, wiecie, ja nic na ten temat za wiele nie mogę powiedzieć, oprócz tego, że doświadczyłam to u osoby, u której jeżeli bym miała doświadczać, to na pewno bym chętnie wróciła do tej samej osoby, bo, czyli do Elżbiety Woźniak, bo jest po prostu mega kobietą z niesamowitym doświadczeniem, z niesamowicie otwartym sercem i to wszystko sprawia, że że ta cała przestrzeń, która się tworzy, jest przestrzenią, w której naprawdę jest bezpiecznie otworzyć to serce. A myślę, że to jest bardzo istotne, bo, Myślę, że wiele osób mogło mieć doświadczenie z ustawieniami systemowymi i być może mają zdanie takie, że, że to nie działa albo że to nie dla nich, a bardzo często może być tak, że to właśnie nie ta osoba. Zadajcie sobie pytanie pierwsze i najważniejsze. Jeżeli Wam coś nie, po, nie podpasiło, czy czuliście się bezpiecznie w przestrzeni, którą e, trzymała osoba, która to prowadziła? Ja się, ja się czułam totalnie bezpiecznie, w ogóle poznałam cudowne, niesamowite osoby, e, z którymi jestem w, już w takim połączeniu, bo ta bliskość, która się nawiązuje w trakcie takich warsztatów, to już jest połączenie po prostu dla mnie na zawsze, bez oczywiście, jak to, jak to ja um, też w ostatnim czasie się uczyłam bardzo mocno nie przywiązywania się do stanów, czyli żeby nie trzymać się kurczowo niczego, ale jednocześnie ta właśnie bliskość, która się nawiązuje, jest bezcenna i myślę, że też taka na bardzo, bardzo długo. Więc mam nadzieję, że jeszcze spotkam się z tymi osobami, że jeszcze będą kolejne warsztaty, na których będziemy mogli się gdzieś tam wspólnie połączyć, ale doświadczenie dla mnie było niesamowite. No i czuję się po prostu, na ten moment czuję się naprawdę doskonale. Pomimo tego, że przeżywałam bardzo mocno te dwa dni i wydawało mi się, że będę totalnie wycieńczona i być może mnie puści w pewnym momencie i mam nadzieję, że będę dzisiaj dobrze spała, ale, ale po prostu mam, mam dobrą energię, jest mi fajnie, jest mi dobrze. Cześć dziewczyny, cześć Magda, no właśnie z Magdą, z Magdą byłam na warsztatach, także cudownie, pozdrawiam Cię kochana, fajnie, że, że tutaj dołączyłaś. Cześć Alicja, a Alicja z kolei jest z moich innych warsztatów z gimnastyki słowiańskiej, także no po prostu Jezu, tyle, ja takich tyle cudownych kobiet poznaję, że to się w ogóle, kobiet, nie tylko kobiet, bo akurat na warsztatach tutaj u Eli byli też mężczyźni, co dla mnie w ogóle też jest takim nowym wyjściem ze strefy komfortu i e, miałam już możliwość uczestniczenia w kręgach, w kręgu takim e, kobieco-męskim i też było to dla mnie trudne i szokujące, szokujące, że w ogóle się zdecydowałam i trudne na początku, ale potem się okazało, że kurde, że, że to takie moje odcięcie trochę od, od tej męskiej energii na pewno mi dobrze nie robiło. Także cieszę się, że zaczęłam wychodzić właśnie w takie nowe kręgi i doświadczać czegoś więcej. I ta kobieca i męska energia jest bardzo potrzebna, jedna i druga. No, cześć kochana. Magda pisze, że było cudownie. No, było cudownie. Cześć mamuniu kochana. Ach, no, także dzisiaj to tak, wiecie, nie mam zbyt może dużo do powiedzenia, bo przeżywam jeszcze cały czas to wszystko, co się wydarzyło.
Jedyne, co mogę powiedzieć, to naprawdę bardzo takie z serca duże polecenie. Zresztą Eli Woźniak, która też jest imienniczką mojej mamy, <laughs> także w ogóle niesamowite w ogóle jakieś takie połączenia w czasie w ogóle tych warsztatów i też z tymi osobami, które tam były. No nic nie dzieje się bez, bez powodu, wszystko jakoś jest połączone i właśnie miałam też okazję doświadczyć po raz kolejny, jak niesamowicie potężna jest energia, która nas otacza, jak potężna jest energia, z której my jesteśmy stworzeni i że tak naprawdę jesteśmy właśnie jednością z tą energią i to można odczuć w momencie, kiedy sobie pozwolimy na to. Czasami to pozwalanie sobie jest trudne, ale jest warte. Warte po prostu całego wysiłku, jaki włożymy w to, żeby otworzyć to serce i żeby po prostu pozwolić popłynąć, żeby puścić tą kontrolę. Nawet dzisiaj, jak leżałam sobie w wannie z tą, z tą solą, to właśnie jeden, dwa takie utwory włączyłam sobie, które jeszcze w słowach miały o odpuszczaniu kontroli i o tym, że żeby oddychać i żeby być. I tak, ja oddycham i jestem, i jest mi cudownie i zobaczymy, co przyniesie czas, ale to, to był na pewno dla mnie ogromny ruch do życia. Za co jestem wdzięczna, wdzięczna wszystkim osobom, które uczestniczyły i wdzięczna Eli, która to prowadziła. Także naprawdę było mocno. Mm. No, to jest to, jest to <laughs> słowo, było mocno. Było mocno. Reszta, resztę zatrzymuję dla siebie i w swoim sercu. Niech to pracuje. Niech się nam wszystkim darzy. Niech się darzy naszej kochanej, cudownej, wspaniałej przewodniczce po tych dwóch dniach i wszystkim uczestnikom. Niech się wszystko odkręca, przekręca, idzie w tą stronę, w którą ma iść i żeby, żebyśmy się spotkali na jakimś kolejnym warsztacie i mogli sobie opowiedzieć kilka fajnych historii. Tego wszystkim życzę. A jeżeli ktoś tutaj ogląda, kto na przykład nie korzystał z ustawień, a jest zainteresowany, to poszukajcie naprawdę Ela, Elżbieta Woźniak na Facebooku, cudowna babka. Może Was zaprowadzić bardzo głęboko. Bardzo głęboko, no. No i tyle. Tyle dzisiaj do powiedzenia. Idę odpoczywać. Właśnie też roz-, dzisiaj opowiadałam, jaki ja cudowny chleb piekę i już zapraszałam właśnie uczestników tych warsztatów na chleb, i, ale że nie mamy piekarnika, bo nam się spierdzielił. To zawsze, to teraz kombinujemy. Wróciłam do domu, okazuje się, że mąż na, nakręcił chleb, więc za chwilę jedziemy do brata mojego męża. Tam mają w domu piekarnik. <laughs> Także Będziemy piekli dwa chleby. Że jakby ktoś był bardzo w potrzebie, żeby zjeść właśnie taką chrupiącą, ciepłą kromeczkę z masełkiem, no to wiecie, to musicie się zgłosić do nas i chętnie się podzielimy. No, także tym zakończę dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, pozdrawiam Was, kochane kobitki, które tutaj dołączyłyście. Ach, niech nam wszystkim się darzy jak najlepiej. Ściskam, buziaki i do jutra.